Chciałbym serdecznie podziękować za ponad trzysta subskrypcji na moim kanale. Dziękuję bardzo za wsparcie, jakiego udzielacie, za wszystkie miłe komentarze. No i oczywiście już zapraszam do filmiku.
I dźwięk z tej, z Odysei kosmicznej. Działa. O choroba. Yeah.
Cześć, no jak już pewnie widzieliście, rakieta Sazan poleciała najlepiej jak dotąd. Było to spowodowane właśnie brakiem wiatru, bo akurat wtedy, co puszczałem w sobotę, to wiatru nie było.
Sprawdziło się wszystko bardzo dobrze, tylko yy, widok z kamerki jest trochę tam po jednej stronie zaciemniony, ponieważ po poprzednim jednym nieudanym starcie, którego nie publikowałem, yy, rakieta uderzyła dosyć mocno w ziemię, nie Sazan, tylko Amur. I kamerka się, przekrzywił się obiektyw, czego nie zauważyłem. No i temu tak wyszło. To jest najtańsza kamerka. Zaraz może pokażę nawet. Nie wiem, tutaj zbytnio nie widać, ale obiektyw on nie jest symetrycznie. On się po prostu potrafi przekrzywić czasem. Więc tutaj z tym jest wszystko jasne, wszystko poszło idealnie. Gorzej poszło z elektroniką, bo nie zadziałała w ogóle. Jeszcze nie wiem, czy, co jest tego przyczyną. Być może coś, jakieś mocniejsze przeciążenie albo za-, zawieszenie się Arduino, ciężko stwierdzić. Ale system się nie otworzył podczas lotu, dopiero po uderzeniu w ziemię. Więc ciężko naprawdę stwierdzić, co było przyczyną. Testy naziemne wykazały, że wszystko działa, więc prawdopodobnie spróbuję jeszcze raz. Jeśli się to nie uda, to po prostu zawieszę ten program cały z elektroniką. Zresztą prawdopodobnie w następnej rakiecie będzie jednak system mechaniczny na mechaniczny timer, ponieważ jest to lżejsze i tańsze. Ale wszystko jeszcze się zobaczy. Zresztą mówię, takie mechaniczne timery są stosowane często w rakietach wodnych i sprawdzają się dobrze, więc może i w takiej zwykłej też się sprawdzi, zobaczymy. Jeszcze zaraz coś pokażę. Zrobiłem głowicę do następnej rakiety. Ma ona trzydzieści centymetrów wysokości i siedem centymetrów średnicy. Dla porównania moduł elektroniczny oraz rakieta Sazan. Tak to się ma mniej więcej wielkościowo. No do, do tej rakiety na razie jest tylko głowica i jak, jako taki projekt. Więc no tutaj na razie powolne postępy, ale idą. Będę musiał pewnie potem kupić rury tekturowe, żeby zrobić. No i jeszcze zaraz będzie jedna sprawa. Tu jest, tu jest taka dziwna nakładka do Amura. No jest ona dosyć prosto zrobiona z powodu braku dostępności technologii podczas kwarantanny. I jest to kapsuła załogowa. Ja już kiedyś miałem taki pomysł, żeby wysłać na rakiecie muchę albo jakiegoś innego niewielkiego owada. Więc y, prawdopodobnie Teraz nagrywam w piątek, to jutro, czyli kiedy wy zobaczycie ten film, będzie na razie bezzałogowy test tej kapsuły. A jak wszystko się pójdzie, to trzeba będzie złapać astronautę. <laughs> Jest to taki no pomysł bardziej dla zabawy, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przynajmniej miałem jakieś zajęcie, zbudowałem taką kapsułę. No jest to dosyć prymitywne, bo jest zrobione z tektury i plastikowych butelek, ale wydaje się dosyć wytrzymałe. No dobrze, to jeszcze raz dziękuję za trzysta subskrypcji i co? Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!